Dzień dobry, nazywam się Anna Sikorska i prowadzę bloga książkowego Górowianka. Dzisiaj zapraszam Was na spotkanie z książką dla dzieci Przepowiednia Izabeli Deneseńko. Jest to opowieść o bardzo przeciętnym chłopcu. Tak przeciętnym, że jest często niedostrzegany przez swoich rówieśników, niedoceniany, do tego bardzo przeciętnie się uczy, jest troszeczkę strachliwy, niepewny swoich e, racji, przekonań, swoich celów. Do tego ma problemy z czasem, bo często się spóźnia. Ma dość też niepoważne podejście, podejście do swoich obowiązków. No tam spóźnienie jedno, drugie, trzecie, kolejne na e, lekcję. Cóż to takiego? Przecież nic się nie stanie, świat się nie zawali. Czy aby na pewno? No, może od razu świat się nie zawali od e, zawalania błahych spraw, ale jeśli tych spraw nazbiera się nam bardzo dużo, to możemy wylądować na dywaniku dyrektora. I tak właśnie jest w przypadku naszego bohatera, dziewięcioletniego Szymona. Trafia on na dywanik u dyrektora za sprawą matematyczki, na której lekcję po raz kolejny się spóźnił. Dyrektor nie jest zadowolony, nauczycielka też nie jest zadowolona z jego spóźnień. Służ, słucha bardzo wielu argumentów, dlaczego powinien być odpowiedzialny i tak dalej. I jest całą tą sytuacją tak przejęty, że nie wygląda najlepiej i dyrektor z nauczycielką postanawiają wysłać go do domu. No, wszystko niby dobrze, bo ma całe mnóstwo czasu teraz dla siebie. Nie musi e, siedzieć na lekcjach, nudnych lekcjach. Zyskał ponad trzy godziny dla siebie. No ale musi zawędrować do domu samodzielnie, bo rodzice są w pracy i nie mogą e, go odebrać. Niby, niby dobrze, bo czeka go e, spacer, no trochę może przedłużająca się przygoda. No i właśnie, czeka go przygoda, a on nawet tego nie wie. Postanawia sobie skrócić drogę przez pole drwala i kiedy już y, wychodzi naprzeciwko chatki drwala, okazuje się, że ta chatka jest jakaś dziwna. Zmienia swoje kształty. Do tego drwal przychodzi do niego z jakąś książką dziwną.
I twierdzi, że chłopiec jest tym, na którego przepowiednia przepowiadała przybycie i będzie ratował, ale co ratował, to nie wiemy do końca, więc chłopiec jest przekonany, że będzie ratował świat. Trafia do magicznego świata, w którym poznaje dziwne istoty, dziwne stworzenia, czasami te przypominające nam, które e, znamy z otoczenia, bo jest pan Owieczka, e, ale jest e, też e, wężopies. E, pojawia się dziwna istota Caromag. Jest jeszcze też mm, czarna dama, e, będąca odzwierciedleniem e, damy na, szach, w, na planszy szachowej. No i właśnie nasz bohater musi stoczyć e, z tą czarną damą bitwę. Nim jednak do tej bitwy dojdzie, będzie musiał podjąć e, kilka prób, kilka wyzwań, e, zmierzyć się z przeciwnościami, własnymi lękami. I jedno jest pewne. Jeśli nie podejmie jakiegokolwiek działania, to już jest przegrany. A podjęcie działań zawsze pozwala na y, uruchomienie możliwości wygrania, więc warto podejmować wyzwania. I właśnie o tym jest ta książka. O tym, że warto podejmować wyzwania. Bo czasami e, warto zawalczyć o małe rzeczy, bo walka o małe rzeczy to też walka o duże rzeczy. Jest to piękna opowieść o tym, że każdego dnia warto się starać, bo czasami jeśli się nie staramy, to możemy przeoczyć swoją własną szansę, możemy gdzieś w tłumie zniknąć, możemy zostać już po prostu niedostrzegani i niedoceniani. I jest to też pewnego rodzaju przesłanie, że nie wszystko to, czego my chcemy w danej chwili, jest dla nas dobre, bo w dłuższej perspektywie czasu może się okazać bardzo szkodliwe. Zdecydowanie polecam Wam tę bardzo pouczającą opowieść o chłopcu, który bardzo szybko dorósł. Dziękuję bardzo i do zobaczenia.